Hej, hej, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj z takim szybkim filmikiem, a mianowicie znalazłam w Action taki oto zestaw. To kosztowało dziewiętnaście złotych, niecałe. I tak sobie myślę, że mamy tutaj paletkę, tusz do rzęs i szminkę. No za taką kasę <laughs> to warto to przetestować. Zestaw, jak widać, świąteczny, nazywa się to Miss Always Gorgeous Makeup Set, Eyeshadow Palette, Mascara i Shiny Lipstick. O, czyli cienie, tusz do rzęs i jakaś błyszcząca szmineczka. To, co mam na ustach, słuchajcie, testuję takie szminki z y, Reverse i to jest ten kolor. Ja to oczywiście zaraz wytrę, tylko no tak jeszcze chciałam troszeczkę podtrzymać, żeby zobaczyć, jakie to odczucie do nosa, ale spokojnie zaraz to wytrę, <laughs> zajmiemy się tym. No generalnie makijaż twarzy cały mam już wykonany, mam też bazę na powiekach. No i co, zaczniemy może od, od tej paletki po prostu. To w ogóle jest w takim miękkim pudełeczku, tak jak mówię, no za kilkanaście złotych. Nie narzekamy, że to jest miękkie pudełeczko, nie, nie, nie. Tylko tak mówię, że gdybyście na przykład chcieli to kupić i komuś wysłać, to trzeba by to jeszcze w coś opakować, w coś takiego stabilnego, bo, bo ta tekturka jest miękka. No ale wygląda to tak, już się tutaj dobieramy. O, poszło, dobra, jest. Yy, mamy taką plastikową foremkę i w niej no na pewno te kosmetyki. Tak, proszę, wygląda to tak. Hmm? No to są takie miniatury, aczkolwiek, aczkolwiek na pewno użytkowe, tak zakładamy. Najpierw paletka. Paletka plastikowa. Plastik taki twardy. Po prostu nazywa się to Eyeshadow Palette. Nie ma żadnych jakichś dodatkowych wzorów, a same cienie, a same cienie są bardzo urocze i takie, wiecie, niezwykle użytkowe. Mamy cztery cienie błyszczące i dwa maty. Zaraz Wam zrobię swatche, tylko tak sobie myślę, że ponieważ nie ma cielistego cienia, to ja sobie szybciutko na jakiś puder może, na, na tę bazę nałożę puder, żeby mi się, wiecie, nie zbierała w załamaniach. Zwykły puder z Bell. Najpierw swatchę tych dwóch matów, bo one są tu wyjątkami. W dotyku bardzo przyjemne. O. Tak i tak. Hmm? No i teraz błyski. Tu jak widzicie takie ładne gwiazdeczki są wytłoczone, no ale zaraz mi się te gwiazdeczki zamarzą. Proszę. Cienie błyszczące z paletki. W dotyku bardzo przyjemne, takie miękkie.
Kolorystyka myślę, że taka do rzeczy. <laughs> Całkiem fajna. No i chyba dla wielu osób, do wielu makijaży raczej taka... No te zestawy, nie oszukujmy się, zestawy świąteczne mają mieć taką wspólną cechę, że mm, powinny być dopasowane do, mm, wiecie, do wielu osób i jak najbardziej użytkowe, więc jak najbardziej ta paleta to ma. Hmm? Spokojnie tutaj da się różne makijaże nią wykonać. No, jest ciemny cień matowy i to jest fajne. Mi tylko brakuje tego jasnego cielistego, ale to wiecie, to nie jest problem, to jest tylko takie moje, no bo można sobie równie dobrze puder na powieki nałożyć i też jest ok. Dobra, zaczynamy od tego <laughs> ciemnego bordo. Cały ten zestaw, słuchajcie, kilkanaście złotych. To jest aż niewiarygodne. Ja jak na to spojrzałam, to tak sobie pomyślałam, czy mi się ceny nie pomyliły, czy to na pewno o ten zestaw chodzi. Ale tak, o ten zestaw chodzi. Mm, no a kolor? Taka ładna burgundośliweczka. Nawet sobie tak odważniej to troszeczkę nałożę na większość powieki, a potem najwyżej będę się bawić w rozcieranie. Na dolną powiekę też go dołożę. Hmm. No i trzeba by porozcierać, no na pewno tym matem. Cienie są widoczne. Jeśli chodzi o rozcieranie się, w sumie bez zarzutu. Kolory są takie mm, żywe, w sensie są fajnie nasycone. Jeszcze tego ciemnego dodaję tutaj, sobie chcę podrównać. Są fajnie nasycone, nie takie, no wiecie, że jak nałożycie większą warstwę, to Wam się robi <laughs> biała plama, tylko normalne, normalne cienie i normalne kolory. Teraz wracam do tego jasnego znowu i jeszcze sobie tutaj rozcieram. I jeszcze odrobinę tego cienia dodam na dolną powiekę tutaj, tak na, na tę nieumalowaną część. Hmm. A teraz się zajmiemy na przykład tym błyszczącym. O, jeszcze raz, taki to jest kolor. To jest ten. Nałożę go tutaj na środkową część powieki i już troszkę na ten ciemny, mat-, matowy. Na wewnętrzną część górnej powieki i na dolną, chociaż na dolną nie, nie, cofam. Na wewnętrzną część górnej powieki dodam troszkę tego złota. Zobaczymy, jaki to, <laughs> jaki to da efekt. O, ładnie. Taki fajny miedziany jest ten kolor. Miedziane złoto.
No i trzeba rozjaśnić wewnętrzny kącik i tu w ruch pójdzie ten najjaśniejszy, błyszczący cień. Może troszkę podubiołego dodam. Generalnie bardzo mięciutkie te cienie, bardzo przyjemne. To jest taki fajny prezencik, wiecie, na Mikołajki. No taka drobnostka na przykład dla, nie wiem, dla siostry, dla koleżanki. Jeszcze troszkę tego jasnego tutaj dodam. Super te cienie wyglądają. Proszę bardzo. Cienie, paleta. Hmm? Może przy Was sobie od razu mm, nałożę kredkę na linię wodną. Jasna kredka Essence. Kredka przeze mnie obecnie męczona. Żadnej czarnej kredki, yy, kredki, żadnej kreski nie rysuję, nawet kredką, nawet cieniem, bo chciałabym zobaczyć, jak nam się zachowa tutaj ten tusz. Któryż to jest tusz? Yy, to, maskara. To jest tusz, to jest szminka. Tusz wygląda tak. No to jest miniatura, bo tutaj mamy cztery i sześć dziesiątych mililitra. Szczoteczka, no taka chyba kłopotliwa dosyć, zobaczcie. Szczoteczka dość specyficzna. Tutaj nie jest napisane, jaki ten tusz ma dawać efekt. Wiecie, pogrubiający, wydłużający, niczego nie mamy. Chyba że na opakowaniu jeszcze tutaj zerknę. Czy tu mamy coś? Yy, maskara. Mm-mm. Nie, nie ma. Dobra, po prostu nakładam i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pierwsze użycie. <laughs> No tak jak w wypadku całego zestawu, pierwsze użycie. Wbrew pozorom ta szczotka jest bardzo wygodna, bo jest taka, wiecie, z dzióbkiem. I ten dzióbek łatwo tutaj sobie można, o tym dzióbkiem sobie można łatwo dopasować, dojechać w wewnętrzny kącik. Ewentualnie pomalować dolne rzęsy, jeśli je malujecie, bo wiem, że nie każdy to robi. Ale szczoteczka jest wygodna. No i tusz. Zaraz Wam pokażę z bliska. Tusz efekt daje taki, powiedziałabym, wydłużająco, pogrubiający, ale chyba bardziej jest wydłużający, takie odnoszę wrażenie. Tusz zrobił na rzęsach takie, wiecie, łapki motyla, czy też łapki pająka. Generalnie bardzo ładnie rzęsy wydłużył. Zobaczcie.
Super. Nieumalowane, nieumalowane. Ok, maluję drugie oko. Bardzo ładny efekt tusz dał. Popatrzcie. W przeliczeniu na jedną rzecz to wychodzi Wam około sześciu złotych. No powiedzmy, no tam wiecie, z groszami w tę albo we w tę, więc macie tak tusz, szminkę, no i paletkę cieni, więc już teraz sprawa opłacalna. Poza kamerą wytrę szminkę, którą mam na ustach i jeszcze przyjrzymy się pomadce z zestawu. Ok, jestem. Może się do Was przysunę. O, yy, pomadka. trzy gramy. Jak już wiemy, jest to błyszcząca szminka. Kolor chyba taki brąziakowy. Zaraz zobaczymy. O, taki sztyfcik. Jakiegoś zapachu tu nie wyczuwam. A szminka może tutaj. Bardzo ładny kolor. Taki brąziak, ale z odrobiną czerwieni. Może bardziej taki albo brązowa czerwień, albo czerwony brąz. Nazwijcie to jak chcecie. W każdym razie kolor użytkowy. Konturówki nie nakładam, tylko po prostu bezpośrednio na usta. Mm. Bardzo miłą konsystencję ma. Taką kremową. I bardzo ładny kolor. Śliczny. Kolor dzienny, użytkowy, tak jak i paletka cieni. Generalnie, słuchajcie, za taką kasę, no załóżmy, że to około osiemnastu złotych kosztowało, no to w przeliczeniu na jedną rzecz macie sześć złotych szminka, sześć złotych paletka i tusz. Trzy bardzo przyjemne rzeczy do makijażu. No myślę, że jeżeli tylko spotkacie u siebie ten zestaw, u siebie w Action, to ja serdecznie polecam, bo generalnie tutaj żadnych minusów nie widzę. Bardzo przyjemne rzeczy można kupić i dla siebie można kupić, dla koleżanki, siostry, przyjaciółki, jak tam chcecie. Generalnie warte uwagi. No zobaczcie, to jest taka tanioszka, a po prostu... Hmm? Także dobrze, że mi to wpadło w oczy i w ręce. Przetestowałam. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. No taki szybki filmik, ale chciałam, wiecie, jak najszybciej Wam to pokazać, bo jestem przekonana, jestem przekonana, że ze względu nawet na cenę to bardzo szybko będzie znikać z półek, więc jeśli tylko Wam to wpadło w oko <laughs> i cena Wam odpowiada, chciałam powiedzieć, no ale no dobrze, i cena Wam odpowiada, no to myślę, że warto się za tym zestawem obejrzeć, bo jest arcyprzyjemny. I tak mi się teraz nasunęło, że przypomina mi, wiecie co? Zestawy Start.
Zestawy Start. Tarte takie zestawy mm, wypuszcza, takie świąteczne. A, a tak na marginesie, jeśli chodzi o Tarte, tadam! Takie coś mi się udało kupić w Sephorze i to też jest po prostu za bezcen. Wiadomo, że dużo droższe niż zestaw z Max and More, ale temu też się przyjrzymy. Natomiast no właśnie, to jest tego typu zestaw, no tylko że tu mamy pojedynczy, tu są dwie paletki, dwie szminki i dwa tusze do rzęs, także do tego na pewno tam jakoś przejdziemy, ale właśnie to Max and More zrobiło rzecz a la Tarte. Zresztą na stronie Sephory, tak teraz kojarzę, jest też taki zestaw y, Start, właśnie dokładnie taki. Macie pomadkę, pomadkę, paletkę cieni taką miniaturową i szminkę. Dokładnie taki zestaw. No tylko wiadomo, że dużo, dużo droższy. Słuchajcie, jeżeli tylko to spotkacie, kolory Wam się podobają, to serdecznie polecam, kupcie sobie. Myślę, że będziecie zadowoleni. Nawet tusz mi się, słuchajcie, podoba, chociaż pierwsze użycie, ale bardzo ładnie rzęsy podkreślił. Te rzęsy są takie widoczne. Okej, wszystko. Wszystko. Szybki filmik, krótki, ale myślę, że, że bardzo przyjemny. No i wiecie, <laughs> ten zestaw taki. Yy, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się zestaw podoba i czy będziecie chcieli go kupić. Ja dzisiaj Wam już bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Tymczasem mówię Wam pa, pa, na razie i do zobaczenia.